Siemaneczko, widzowie, dzisiaj się bawię z moją koleżanką na placu zabaw u niej w domu.
Ja nie jestem koleżanką, tylko jego
Jej kuzynem.
synem, bo
Gramy na dwóch kontach.
nie umiem budować.
On nie umie robić skinów chłopaków.
Umiem, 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 ale nie umiem tak zbyt bardzo.
Dobra, ej, ej. Dobra, zaczynamy. Ej, ej. Chodź, pokażę ci coś. Ja chcę z nadzalni.
A! Spadłem, ała!
Co się stało? A, co jest?
Spadłam.
O mój Boże.
Od teraz przez 24 godziny w Brookhaven jest wszystko za darmo. Korzystajcie. Wasz burmistrz. Ej, co jest? To jest jakieś podejrzane. Przecież wiecie dokładnie, że w ostatnim odcinku został wybrany nowy burmistrz Wiesiek i on jest straszny. Nikt go nie lubi, więc nie wiem, czy on czegoś tu nie kombinuje, czy to nie jest jakaś zasadzka na nas.
Dobra.
Dlaczego on zrobił wszystko za darmo, jak mówił, że wszystko będzie nie za darmo, za chwilę będzie droższe. Nie wiem, czy się to będzie za darmo, to
Płynie, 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 płynie. Płynie, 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 płynie.
Ona zdjęcia.
To jest
Płynie, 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 płynie.
sobie zrobić nowe włosy, albo nowy manicure, albo podzielenie 24 godziny
Szybko. Pypa.
Pipa.
Życie. Ludzie Dzień dobry bardzo!
Pipo. Pipo.
A czy pani słyszała o tym, że wszystko jest za darmo w Brookhaven?
Pipo.
Pani Karolino? Słyszała pani? Nie słyszała pani, to pani ja pani pokażę. Proszę zobaczyć, proszę zobaczyć w moim telefonie. Proszę zobaczyć. Dostałam wiadomość od burmistrza, że właśnie przez 24 godziny wszystko jest za darmo, więc wie pani, co to oznacza?
Co się stało?
Musi pani mieć telefony.
Spadła. Ktoś mnie popchnął. Jakaś lalka to była.
To pani sobie zobaczy, bo ta wiadomość jest
Co?
Jakaś lalka straszna.
dosyć mieszkaniu. Tak?
Haha, żartujesz sobie.
No to poproszę w takim razie chcę jedną gałkę lodów czekoladowych, do
Śmieszny żart.
Ja idę na drugą wyspę, tepnij się.
tego może tutaj pan waniliowy.
To jest tylko
Jezus.
Wszystkie poproszę, wszystkie, jak za darmo, to ja
36.
Jezus, ale masz fajne żarty.
wszystkie biorę. Dobrze.
Dosłownie <laughs> takie śmieszne, że aż płakać mi się chce.
Uuu. Tak. I jeszcze ten, nie, ten miętowy może nie, ale w sumie może posmakuje jak za darmo.
Chcesz skakać w papę?
Nie lubię jakoś miętowych, ale wezmę. Posmakuję, w sensie głowę są miętowe, ale lody miętowe nie, no masakra, nie lubię takich.
Daj mi współlokatora.
Okej, ja cię nie mogę się
Gdzie ty? Ej, ale ja mam wielki dom.
Wow, jakie fajne.
Prawda?
Ej, bo
Dobra, test smaku. Za darmo lody, uwaga.
Lody mintowe?
Ej, stój, chodź, chodź.
Co? A ja?
Chodź na chwilę.
Po co?
Wejdź na to zielone.
Nie. Się boję.
Wejdź, chodź.
No nie rób tak. <laughs> Dobra. Jeżeli chcecie part 2, piszcie w komentarzach.